Daleko, daleko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przemek! Pod piłką! Lepiej nie dało się wejść w drużynę.
szesnaście dni było na, do dyspozycji. Rozegraliśmy takie między Siedlcami, z Pogonią Siedlce, tym sparingiem, takie mecze wewnętrzne, jeden i przed, jeden po, także tutaj szukaliśmy takich rozwiązań, bo też cały czas ta nasza kadra jest poszerzana w sumie. Od momentu awansu doszło do nas aż jedenastu zawodników, doszli kolejni młodzieżowcy, wiadomo, że z tym elementem nie do końca jesteśmy poukładani, także szukaliśmy w tym wszystkim takiej niekomfortowej sytuacji rozwiązań, które no, przyniosą nam tutaj efekty na przyszłość.
Daleko, daleko.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj pany jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj.
W porządku panowie, dawaj, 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 dawaj. Przemek! Pod piłką! Pod piłką!
No wspaniale się czuję, myślę, że lepiej nie dało się wejść w drużynę jeszcze w debiucie. Bardzo się cieszę i najważniejsza jest wygrana drużyny.
Myślisz, że ta wygrana będzie taka przełomowa teraz, że zaczniemy wygrywać?
Myślę, że tak, że pójdziemy za ciosem, tylko musimy być konsekwentni i wszystko będzie dobrze.
Naprawdę nie było łatwy mecz. Pierwsza połowa oni troszkę, nie mogę powiedzieć, dominowali, ale miał więcej piłkę. Miał, nie miał takiej klarowej sytuacji, ale nie strzelił na jeden zero, ale druga połowa, mogę powiedzieć, pełna, pełna dominacja po naszej stronie. I taki Górnik my chcemy widzieć, taki Górnik chcemy, tak my chcemy grać i taki będzie, taki będzie cały czas. Oczywiście, kiedy przegrywa mecz, nie jest wszystko źle i даже kiedy wygrywa mecz, nie jest wszystko dobrze. Zimna głowa, zawsze jak ja mówię, idziemy dalej.